Po wschodniej stronie Nilu, w pobliżu starożytnego miasta Akoris, znajdują się kamieniołomy Minya. Rozległy teren pokryty niedokończonymi zarysami obelisków, a każdy z tych monolitów jest większy od słynnego kamienia w Baalbek. Szacunki mówią nawet o wadze od 2000 do 3000 ton. Są ogromne, a że nie znajdują się na szlakach turystycznych, nikt o nich nie mówi. Okolica jest pod większym nadzorem, więc nawet trzeba być przygotowanym na asystę policji. Duże wrażenie robią widoczne jeszcze natrasowane kontury tego kolosa. Kamieniołom w Minya powstał w okresie średniego państwa, czyli 2055 do 1650 lat przed naszą erą. To miejsce, gdzie wapień wydobywano na potrzeby świątyń, grobowców, mastab, ale te niedokończone bloki to coś więcej niż tylko porzucone projekty. To swoista kamienna biblioteka, zapis technik. Widzicie te łukowate rowki? To ślady miedzianych dłut, narzędzi, które wystarczyły do obróbki miękkiego wapienia. Ale pamiętajmy, każdy z tych niedokończonych gigantów wymagał tysięcy precyzyjnych uderzeń, godzin mozolnej pracy, a podniesienie i przetransportowanie tych kolosów wymagało ogromnych umiejętności.